Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Jerzy Krajan Szymański, reprezentuję jako radca handlowy Polską Giełdę Nieruchomości i zapraszam osobiście, proszę Państwa, do wdrażania systemu prezentacji nieruchomości przetargowych. Platforma ogłoszeniowa dla wszystkich samorządów i instytucji publicznych została zrealizowana przez P G N z inicjatywy i według koncepcji samorządów dolnośląskich. Serwisy prasowe P G N spełniają wszystkie wymogi prawa krajowego i unijnego i to my zainicjowaliśmy tą trudną drogę prawną, włącznie z nowelizacją rozporządzenia Rady Ministrów i doprowadziliśmy do tego, że pra-, pra-, macie Państwo wybór między ogłaszaniem przetargów w prasie papierowej i w prasie internetowej. W naszym systemie chcemy kompleksowo potraktować dla Państwa system prezentacji nieruchomości przeznaczonych do wynajmu i do sprzedaży. Efektywność tego systemu i skuteczność zależy od tego, czy inwestor i potencjalny kontrahent będzie mógł w jednym miejscu znaleźć interesujące go informacje na temat nieruchomości przetargowych. Z jednej strony proponujemy system bezpośredniego ogłaszania przetargów dla samorządów, a z drugiej strony proponujemy Państwu system kompleksowych kampanii reklamowych opartych na serwisach prasowych, portalach ogłoszeniowych, witrynach informacyjno-reklamowych i powiązany z systemem M L S Poland, czyli systemem wielokrotnego oferowania wspomaganego przez biura, banki i agencje inwestycyjne. Promotorem tego systemu jest serwis nieruchomości przetargi kropka p l, gdzie Państwo zyskają w zakładce informacji wszystkie szczegółowe informacje i interpretacje prawne, opinie, dokumenty resortowe oraz analizy ekonomiczne, finansowe, organizacyjne. Na życzenie możemy Państwu wszystkie te materiały przesyłać. Chcielibyśmy, żeby Państwo jednak nawiązali kontakt, zapoznali się z systemem, żeby nie rozpraszać na te setki czy tysiące portali informacji o przetargach, które coraz trudniej jest znaleźć dla przeciętnego inwestora czy kontrahenta do kupna. I tak, macie Państwo do dyspozycji jeden system, gdzie pracownicy urzędu bezpośrednio umieszczają ogłoszenie na trzech serwisach prasy internetowej i to są nieruchomości przetargi, nieruchomości komercyjne, nieruchomości turystyczne.
Koszt takiej prezentacji obejmuje dowolny okres. Państwo określają termin włączenia i wyłączenia się oferty i wynosi on tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych plus V A T za wszystkie trzy serwisy. Tak więc umieszczając ogłosze-, ogłoszenie w tym systemie, w systemie serwisów branżowych na sześćdziesiąt dni, bo takie minimalne wymogi w zasadzie Państwo macie, to porównując do prasy papierowej, to koszt jednodniowej prezentacji, proszę Państwa, to wynosi trzynaście złotych, przepraszam, miesięcznej prezentacji wynosi trzynaście złotych, a więc czterdzieści trzy grosze za jeden dzień prezentacji, jeden dzień porównywalny z ogłoszeniami w prasie papierowej, bo tyle ona funkcjonuje. Samorządy z dużą ilością ofert przetargowych mogą również korzystać z abo-, z abonamentów sześcio- i dwunastomiesięcznych, znacznie obniżających jeszcze koszt jednostkowej prezentacji. Wtedy dochodzimy do ceny dwadzieścia trzydzieści groszy za jeden dzień prezentacji. Porównujemy specjalnie do prasy papierowej, tak żeby można było się przekonać co do racjonalizacji kosztów przy wykorzystaniu, y, branżowych serwisów prasy papierowej, pra-, prasy internetowej. Z drugiej strony proponujemy Państwu zupełnie innowacyjny system obsługiwany przez operator, operatorów Polskiej Giełdy Nieruchomości. Jedyny taki system w Polsce, gdzie organizujemy kompleksową kampanię reklamową z intensywną akcją promocyjną. Jest to najbardziej efektywny i skuteczny system promowania nieruchomości, obejmujący cztery bloki internetowe. Pierwszy blok tej prezentacji internetowej to są internetowe serwisy prasowe, czyli Polska Giełda Nieruchomości, Krajowa Giełda Nieruchomości, nieruchomości komercyjne, turystyczne i przetargi, aukcje i licytacje. Drugi blok tworzą systemy wielokrotnego oferowania M L S Poland nakierowane na wspomaganie przez biura, banki i agencje inwestycyjne. Trzeci blok tworzą internetowe portale ogłoszeniowe starannie wyselekcjonowane przez naszych operatorów i doradców. I to są te największe portale ogłoszeniowe typu Allegro, Otodom, Gratka, K G N, Oferty kropka net. dziesięć największych portali, najbardziej popularnych, gdzie zamieszczane są nieruchomości. Czwarty blok obejmuje witryny informacyjno-reklamowe współpracujące z portalami ogłoszeniowymi typu yy, współpracującymi z tymi portalami. Tu ilość jest zmienna, może, mo, może dochodzić nawet do stu pięćdziesięciu portali. W tej chwili dysponujemy około, yy, prezentacjami na około sześćdziesięciu portalach.
Aby uruchomić kampanię reklamową, proszę Państwa, urzędy przesyłają ofertę z opisem i zdjęciem, dziesięć do piętnastu zdjęć, na adres mailowy po, po, podany przez nas, to są przetargi P G N kropka net kropka p l, a operatorzy P G N przekazują w mailu zwrotnym formularz zamówienia kampanii reklamowej. Można go również pobrać w serwisie nieruchomości przetargi kropka p l i tam wszystkie Państwo informacje na ten temat z-, znajdziecie. Także jest to najbardziej efektywny, najbardziej skuteczny, najbardziej intensywny zespół działań marketingowych, znacznie przyspieszający w tej chwili proces sprzedaży na tym trudnym i spowolnionym rynku nieruchomości. Zapraszam wszystkie samorządy, instytucje publiczne do współpracy.